Pół metra w osi, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
Leciutko lewa, możesz ciałem. Przechyl się w lewo, w lewo. O tak. Poprawiasz się później. Teraz lewa. Lewa sterówka, bo uciekł ci. Leć prosto i nie bujaj się. Nie poprawiaj się w uprzęży tak nisko. Najważniejsze, żebyś utrzymała kierunek. Zapierasz.
Zapiąłem.
Ręce w dół, do tyłu. O tak.
Cały czas zastanawiam, co dalej, czy próbować sprzęt, czy nie.
Leci tam Łukasz, jazda, jazda, jazda. I czekasz, aż lina ruszy.
Na razie jestem na tak, ale są takie momenty, że nie.
Teraz dopiero stawiasz. Stawiasz, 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 stawiasz. Dobra. I biegniesz. I lina się ciągnie. Ja uciekam. Ile ci zostało?
Dwa? Albo jeden.
Jeden chyba.
Chyba jeden, no.
No, to na długą linę, tylko wario, wiesz? Jak ci nie, ale to ci pika czy nie pika? Nie wiesz.
Wiesz co, no pika, ale nie słyszę. Dla mnie jest jakby spóźnione w ogóle.
Aha.
A to z telefonu? Czy mogę ci dać moje zwykłe?
No. To tam zobaczę.
Bo już można coś polować.
No coś było.
Darek w prawo.
Ten system na
W prawo skręć pod wiatr.
No to spoko, no tu jeszcze wziąć trochę mi zejdzie zanim.
Dobrze. Dobrze, tylko nie siadaj. Daj wstępny. Lecimy?
Tak.
Mamy 2 metry w osi, jazda, jazda, jazda.
Jazda.
Dobrze, lekko prawa. Ok. I trzymaj kierunek. Dobrze. Troszeczkę przechyl się w lewo. O, i wystarczy. Dobra. Mamy pół metra w osi, jazda, jazda, jazda.
Sterówkami coś robić?
I teraz stawiasz. Dobra, puść taśmy. Ok. I bieg. Pół metra w osi, jazda, jazda, jazda. Dobrze. Jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
I sam Bartek lecisz.
Tak, ale wiesz co, on nie przebiegnie kawałka, wiesz?
Lecimy?
Lecimy.
Meterek w osi, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
Jedziemy.
Dobrze. Jazda, jazda, jazda.
I bieg, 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 bieg.
Tandem w powietrzu, czysto.
Jest?
Mamy pół metra w osi. Jazda, jazda, jazda. Dobrze. Dobrze. Leciutko lewa. Pochyl się. Możesz samym ciałem. Przechyl się w lewo. O tak. Trzymaj tą lewą, trzymaj. I zaczynamy zakręt w lewo. Kręć, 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 żebyś do nas doleciał.
To jak po pustym sklepie tam latałeś tak, kurde, lewa, prawa.
Jeszcze w lewo, jeszcze.
Trzeba było wytracić
Ustaw się pod wiatr.
Nie, nie, ale na holu!
Pod słońce.
A, tym! Właśnie lina mnie blokowała i nie mogłem balansować, dopiero jak złapałem za taśmę, to zacząłem ten.
Nogi, hamuj. Mocno, dobieg, bieg, bieg, bieg.
W tym miejscu, co przykładam nogę, nie?
Ręce do góry.
Akurat była lina, więc nie mogłem przełożyć.
Obrót, obróć się i zaciągnij. Dobra.
Nie, lepiej pod liną trzeba, nie? Przekładać.
Dobra, mamy pół metra w osi. Jazda, jazda, jazda. Ciągnij, ciągnij. Dobra. I biegamy. Dobrze, ręce do góry, luźno. I trzymaj kierunek. Dobrze, leciutko prawa. Dobrze, i do góry ręce, luźno. Dopiero 2 metry nad ziemią zaczynam. O, i teraz. Poczekaj, nie tak gwałtownie, delikatnie. Obrót. Obróć się. Ok. I zaciągnij. Zaciągnij sterówki mocno. Dobra.